Witam serdecznie w programie Krótka Piłka. Dzisiaj naszym gościem jest Tomasz Bobrowski, kapitan Granicy Kętrzyn. Tradycyjnie Robert Reszka, Robert Majchrzak.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Tomek, nie żal było tak te Orlęta wysoko klepać?
Musieliśmy się odbić w końcu, bo dwie porażki gdzieś w derbowych spotkaniach, derbowych bądź z okolicznymi tam rywalami. No także jakbyśmy ten mecz przegrali, no to no byłoby kiepsko, krucho w tabeli, więc no spięliśmy się tak jak trzeba było.
Ta pierwsza bramka taka dosyć przypadkowa, tak? Gdzieś tam ci się znalazła pod nogami piłka.
Yy, obrońca mi się wydaje, że to tam coś, nie wiem, czy, czy źle przyjął piłkę i za plecami ją miał. Nie zauważył jej, biegł w ogóle w przeciwnym kierunku. Obrońca, który mnie krył z kolei, nie pobiegł za mną, miałem czystą sytuację, więc tam bez problemu.
Mhm. dziesięć minut dru- później drugie trafienie i jak w ogóle no, byłeś aktywnym zawodnikiem, szarpałeś znów tam e, defensywę reszelowską.
Że powiem szczerze, to pierwsza, pierwsza połowa, tak pomimo tych dwóch bramek, mi się wydaje, że dość słabo mi się grało. Te piłki gdzieś przy tym wietrze bardzo ciężko było je dogonić.
Aha.
Wszystkie były takie wyganiające, trzeba było walczyć z tym wiatrem, a do bramki, mówię, strzeliłem bramki o tyle dobrze, w drugiej połowie troszeczkę mi się wydaje, lepiej mi się grało pod wiatr.
Ja stałem z aparatem w drugiej połowie, tak, to, jak, to na potwierdzenie tych słów, za bramką Orląt Reszel, no i w pewnym momencie bramkarz Orląt zrugał swoich kolegów z obrony, mówi, ten Bober z wami robi co chce.
<laughs> No ja słyszałem ten tekst, tak. Coś, coś takiego padło, ale to, to mówię, no druga połowa zdecydowanie lepiej ta piłka już się mnie słuchała, bo w pierwszej połowie trzeba było naprawdę mocno walczyć z tym wiatrem.
Aha.
Ta piłka bardzo uciekała z boiska.
No ale to nie ma co ukrywać, że Tomek jest zawodnikiem no, zdecydowanie wyróżniającym się gdzieś tam na, na tle Orląt czy innych zawodników Granicy.
To
I ten poziom, poziom jest zdecydowanie inny i to widać jest na boisku i w pierwszej, i w drugiej połowie. Nawet jeśli w pierwszej mówisz, że grało ci się trochę gorzej, to, to i tak było widać różnicę poziomu. Ale powiedz, jak wyszliście nastawieni na to spotkanie? Chcieliście grać z kontry, czy, czy zdecydowanie szliście po zwycięstwo od początku?
nie, zdecydowanie od razu po swojemu musieliśmy pójść, bo no mówię, my się nie mogliśmy doczekać, żeby w końcu zmazać tą plamę z ostatnich dwóch meczów. Po prostu trzeba było wyjść i pokazać, że to, to nie było do końca tak, że poprzednie dwa mecze ktoś nas tam zmiótł, że my też potrafimy grać piłkę i musieliśmy pokazać, że, że damy radę. Także od początku z nastawieniem ofensywnym, od pierwszych minut.
Zakończyło się cztery do jeden, cztery do jednego na Granicy, tak. M K S Korsze pokonał pięć zero z kolei drużynę z Rybna. Na zakończenie tej pierwszej rundy, bo jeszcze dwie kolejki awansem z wiosny mamy do rozegrania, chociaż już są sygnały, że nie na wszystkich boiskach te mecze się odbędą, bo te naturalne boiska, nie tak jak w Kętrzynie sztuczne, są już gdzieniegdzie w opłakanym stanie. Ale na zakończenie pierwszej rundy wysokie miejsce M K S-u Korsze. Panowie, to niespodzianka czy nie? Że Korsze jednak tak wysoko w tabeli?
Zależy jak patrzysz, bo ten start mieli no kiepski, nie ma co ukrywać.
Kiepski start.
I teraz, znaczy końcówka, no sam graliśmy ostatni właśnie, przedostatni mecz, czy dwa mecze tam graliśmy z Korszami, no, no i no pokazali jednak na miejsce w szeregu gdzieś, wydaje mi się, no drugą połowę zdecydowanie nas zdominowali, bo w pierwszej jeszcze było tak w miarę poprawnie.
Ale końcówka, finish.
Mi się wydaje, że doświadczeniem tam dużo robi w tej drużynie doświadczenie, jednak kilku zawodników doświadczonych, których no, nie grzeje się na meczu, potrafi gdzieś tam utrzymać tą piłkę, spokojnie grają. To powiem szczerze, dla mnie najlepszą drużyną ogólnie w całej lidze jest Gołdap. Korsze, Wikielec to są gdzieś, mi się wydaje, dwie drużyny na podobnym poziomie.
Mhm.
Myślę, że tak na aktualnym miejscu, tak jak są Korsze teraz, to myślę, że to w miarę, w miarę odpowiednio.
To ja, ja powiem Wam więcej, że widziałem Wikielec i Korsze i porównując te dwa zespoły, Korsze według mnie są piłkarsko lepsze od Wikielca. Wikielec, co prawda Wikielec widziałem tylko raz, ale on naprawdę mnie nie przekonał i, i zagrał słabo. Może to akurat było gorsze spotkanie. Natomiast Korsze są takie stabilne od kilku lat, tą kadrę mają stabilną i, i grają naprawdę fajnie. Widać, że są zgrani i, i ta atmosfera też, jaka tam panuje, to
Właśnie ja jak grałem z Wikielcem, to powiem szczerze, piłkarsko oni byli lepsi od nas, ale no, drużyna bardzo mocno podzielona. Tam po trzech zawodników, formacjami po prostu stoper ze stoperem nie potrafi się dogadać, po prostu wyzywają się cały mecz, każdy zwala na każdego.
prawda.
Zero po prostu zrozumienia gdzieś tam w drużynie i to może im tam...
No ale to jest ich problem.
<laughs> Tak.
My mamy, my mamy inny. Dziesiąte miejsce Granicy. Kapitanie, to jak to? To dobre miejsce, takie odpowiadające możliwościom?
Nie, nie, nie. No powiem szczerze, że przy, przy, przy tym poziomie no powinniśmy, mi się wydaje, w pierwszej piątce się załapać, bo tak jak analizowałem sobie tabelę ostatnio, yy, patrzyłem na te nasze mecze przegrane, szczególnie z dołem tabeli, bo my w większości, większość meczy przegraliśmy z dołem tabeli. Yy, Z Wielbarkiem, z, z Giżyckiem.
Jakiejś koncentracji zabrakło w tych meczach?
No właśnie mieliśmy problem w pierwszą, z pierwszą połową, czyli z koncentracją, z motywacją jakoś gdzieś, gdzieś tu był problem, bo z lepszymi drużynami naprawdę dużo lepiej graliśmy niż, niż z tymi z dołu tabeli.
Czego? Mhm.
Gdzieś był zdecydowany problem.
Chcę jeszcze wrócić do tego meczu Granica Orlęta, tak? Bo po meczu rozmawialiśmy i z Andrzejem Adamiakiem, który po raz kolejny wrócił do zespołu Orląt,
Ja śmiejemy się, że to Michael Jordan, bo trzeci raz karierę wznawia.
i z Mateuszem Wapińskim z Granicy. Posłuchajmy, co nam powiedzieli ci zawodnicy. Andrzej, który to już powrót do drużyny?
Drugi, drugi w tym sezonie, pierwszy raz od, od pierwszych minut, no ale taka konieczność, tak? Taka, taka była konieczność, no i trzeba zagrać.
Ten, dzi- ten dzisiejszy chyba taki nie do końca udany. Chociaż bramka do szatni nie zapowiadała na taką klęskę.
No nie zapowiadała tego. Na drugą połowę wychodziliśmy z trochę innym nastawieniem, zwłaszcza że mieliśmy Z wiatrem, ze słońcem, także liczyliśmy, że trochę się to inaczej ułoży. Z każdą minutą trochę frustracja chyba narastała, no i trzecia bramka zamknęła tutaj to spotkanie.
W tych meczach derbowych słabo to wygląda. zero punktów, jeden osiem w bramkach, ale pewnie wiosną powalczycie.
No coś w tym jest, no. Yy, przeciwko nam drużyny jednak są trochę bardziej doświadczone, tak? I Granica, i Korsze.
Mhm, mhm, mhm.
E, dzisiaj wyliczył nasz klubowy statystyk, żeby to tak ładnie zabrzmiało, tak? E, wyliczył, że, że dziesięć lat temu ostatnio graliśmy z Kętrzynem, tak? Oni później grali w trochę wyższych ligach. My się gdzieś zakopaliśmy w tej okręgówce i to ma też wpływ na to, że, e, że gramy poza tym no, no też piętnasty mecz, tak?
Mhm.
W czwartej lidze amatorskiej, no to, to już kartki, kontuzje, wyjazdy, e, to wszystko, to wszystko się musi nakładać.
Wszystko się z nas na, zbierało. Mhm.
No ale też nie ma się co usprawiedliwiać, bo, bo zagraliśmy dzisiaj słabo. E, no, nastawialiśmy się na trochę inne spotkanie. E, i, i też inne były apetyty, tak? Bo liczyliśmy, że, że uda nam się dzisiaj tutaj e, zdobyć punkty.
Zimę trenujesz i wiosną już na, na całego grasz z powrotem?
Nie no, ja liczę, że już tutaj są ludzie, którzy to, to pociągną. Ja e, no, nie spodziewałem się w ogóle, że będę, że będzie trzeba zagrać, e, że jeszcze będę tam potrzebny, ale cieszę się, że, że jakoś tam trener postawił na mnie i, i nie wiem, jak to wyglądało, to sobie obejrzę później w telewizji, w Eurosporcie.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Dzięki.
Mateusz, to chyba nie był dla ciebie trudny mecz.
No nie, bo za dużo roboty nie miałem, choć szkoda, że ta bramka jedna, jednak stracona była, ale cieszy zwycięstwo, trzy punkty jeszcze w derbach.
Mhm.
Też to zwykły mecz, ale cieszą na pewno trzy punkty.
Co tam się stało przy tej bramce do szatni dla Orląt? Jakaś dekoncentracja?
No myślę, że tak, już myśleliśmy, że już jest przerwa i, i zlekceważyliśmy trochę końcówkę tej połowy i straciliśmy niestety niepotrzebną bramkę do szatni.
Mhm. Pierwsza wygrana w tych me- meczach derbowych, tak? Czyli yy, na, na wiosnę włączacie się do gry i gonicie Korsze.
Oczywiście trzeba jak najwyżej, bo nie jest satysfakcjonująca pozycja w tabeli nasz teraz, jak, którą zajmujemy aktualnie, ale myślę, że jak tak będziemy grać jak w tym meczu, to nie będzie źle na wiosnę.
Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.
No tak, Andrzej ten mecz będzie sobie przypominał w Eurosporcie. Jakim był rywalem Andrzej Adamiak dla, dla Ciebie w tym spotkaniu? Powiedz szczerze. Wymagającym?
Znaczy nie, no, <laughs> nie chcę nikomu gdzieś tam podpadać, ale ogólnie, tak jak Andrzej wspomniał, bardzo słaby mecz Reszla, szczególnie jak trafili bramkę na dwa jeden do szatni, to wydawało mi się, że oni też powinni ruszyć w drugiej połowie, a no kompletnie nie mieli pomysłu. Kopali długą piłkę z wiatrem i tak naprawdę to bramkarz kopał do naszego bramkarza i gdzieś my próbowaliśmy grać.
Mhm.
I mi się wydaje, że tak to się kończyło. A co do, co do rywala, no cała obrona słabo zagrała. Jeżeli cztery bramki dostali, no to, to musieli słabo zagrać.
No to chyba w przypadku drużyny z Reszla daje o sobie znać brak Mateusza Terlika, tak?
Nie no, zdecydowanie. W środku obrony mam nadzieję, że się stoperzy nie, nie obrażą, ale wydaje mi się, że, że popularnego Globusa, bo tak, nie wiem czy wiecie, ale tak, tak się na niego wołało kiedyś. To rzeczywiście zdecydowanie brakowało i tam nie było poukładania w środku. No pierwsza bramka to w ogóle dla mnie kuriozum. Ja, ja szczerze mówiąc nawet nie zobaczyłem, z czego się ta akcja wzięła. Patrzę, już jest, już jest piłka w bramce i spodziewałem się, że w drugiej połowie Orlęta zagrały zdecydowanie lepiej, no bo ten wiatr był dużym atutem.
Mhm.
Mhm.
A tak jak wspominasz, no to było w cudzysłowie mówiąc pałowanie piłki, tak, przez, przez bramkarza, której nikt nie był w stanie przyjąć.
Powinien być sprzyjający. To można było wykorzystać ten wiatr, ale nie mieli za bardzo pomysłu jak, bo bramkarz naprawdę wykopywał te piłki chyba z pięć razy kopnął do naszego bramkarza bez...
Także o dziwo Orlęta z wiatrem zagrały słabiej niż, niż w pierwszej połowie pod wiatr.
Okazja do rewanżu, znaczy do rewanżu, no do pokazania jednak siły, być może już w najbliższy weekend, o ile warunki pogodowe na to pozwolą. Orlęta Reszel według terminarza mają się spotkać w Giżycku z Mamrami. Granica podejmuje Delfina Rybno, tak, czy G S Z S Rybno, bo to różne źródła różnie tą nazwę podają. M K S Korsze gra z rezerwami Stomilu Olsztyn, chociaż tam te obawy o stan murawy są chyba największe. W okręgówce kolejna strata punktów Wilczka Wilkowo, remis w Bartoszycach dwa do dwóch. Na zakończenie tej pierwszej rundy piąte miejsce w tabeli. Cztery punkty straty do wicelidera, który też jest premiowany awansem do czwartej ligi. W A-klasie kolejne wysokie zwycięstwo Juranda Barciany. sześć zero z Falą Warpuny. Aktualnie czwarte miejsce w tabeli, ale chyba jeszcze nie ma tej oficjalnej weryfikacji meczu ze Startem z Kozłową.
No tak by.
Tu będzie, jeżeli będzie przyznany walkover, to najprawdopodobniej będzie, to Jurand pierwszą rundę kończy na pozycji lidera w A-klasie. I Tytan One Game wygrana z Fortuną Wygryny trzy do dwóch, czwarte miejsce na koniec jesieni. A-klasa i B-klasa już na pewno nie będą grały tych kolejek awansem. Wilczka Wilkowo czeka najprawdopodobniej jeszcze mecz w Górowie Iławeckim. Tamten obiekt jest dosyć nowy, funkcjonalny, więc chyba me- mecz się, pewnie mecz się odbędzie.
Tak, tam pewnie, pewnie jest na nowym obiekcie, jest drenaż, drenaż zamontowany, także myślę, że tam boisko pozwoli na granie w piłkę.
Tomek, Lechia Gdańsk. Dzisiaj lider Ekstraklasy. Jest tam takie nazwisko w pierwszym składzie, Rafał Janicki, mniej więcej podobne tory jak ty. Nie zastanawiasz się, jak czasami patrzysz na tę tabelę Ekstraklasy, jesteś po meczu Granicy, gdzie tam przegrywacie w Giżycku dwa trzy i nie zastanawiasz się, co ja tutaj robię. Moje miejsce jest
To zastanawiam się, oczywiście, jeszcze nie raz się zastanawiałem, jak to mogło się inaczej potoczyć, no ale nie ma tego złego gdzieś tam. Nie ma się też nad czym rozczulać, no, to wyszło jak wyszło.
Mhm. Mhm.
Wiadomo, że mogło być, mogło pójść inaczej, ale już to mam za sobą.
Przypomnijmy, zima dwa tysiące jedenasty, tak, zostałeś włączony do kadry, która wylata-, wyleciała na obóz do Turcji i już byłeś przygotowany do pierwszego zespołu.
No tak, akurat do momentu, do wyjazdu do Turcji już praktycznie miałem wywalczony pierwszy skład, tak nieskromnie mówiąc, bo byłem w zasadzie drugim strzelcem w drużynie.
Mhm.
No i po dwóch tygodniach przygotowań niestety z Rosjanami graliśmy jakiś sparring i zerwałem więzadła w kostce. No i przez Rosjan.
Czyli przez Rosjan.
<laughs>
Wszystko, <laughs> wszystko, wszystko co złe, to, to można zrzucić.
Tak, dokładnie pamiętam, że z Rosjanami graliśmy, bo no, grałem do siedemdziesiątej minuty bodajże mecz. Także dobrze pamiętam, no, ale to też to była taka sytuacja, dużo było też w tym mojej winy, bo miałem taką długą piłkę, gdzie chciałem zrobić zakos, gdzie a mogłem po prostu oddać strzał i po prostu byłoby wszystko w porządku.
Mhm. Po wszystkim.
No ale mówię, no. <laughs>
I dzisiaj zamiast Marco Paixão byłby Tomasz Bobrowski.
Bardzo możliwe.
I, i, i pewnie nie byłby słabszy, gdyby się, gdyby w tych warunkach cały czas, cały czas trenował. Ale powiedz, potem były Wigry, Suwałki, powrót do, do granicy i, i miałeś dopiero dwadzieścia dwa lata, gdy wyjechałeś do pracy, tak? Za granicę. I trochę piłkę taką zawodową czy półzawodową odstawiłeś na boczny tor. Czy to nie było za szybko, czy, czy nie warto było jeszcze walczyć o, o coś w tej piłce większego?
Znaczy, to był taki ciąg wydarzeń, gdzie, bo tak, po kontuzji wracając bodajże siedem miesięcy gdzieś miałem operacja plus rehabilitacja. Później miałem szansę powrotu, gdzieś sprawdzania się u trenera chyba Janasa, no ale nie załapałem się, bodajże załapałem się na obóz zimowy, ten taki biegowy typowo, gdzieś tam w lasach, ale na kolejny obóz już się nie załapałem do kadry, tak jakby do tej pierwszej. Zostałem odsunięty do rezerw, a w rezerwach z kolei był, tam jest rotacja co dwa trzy lata. Trafiłem na taką rotację, gdzie przyszedł trener, który po prostu prowadził rocznik juniorów starszych. I on od razu zapowiedział na samym wstępie, że on będzie korzystał z tych juniorów starszych, więc jeżeli liczę na grę, to dobrze by było, żebym poszedł gdzieś na wypożyczenie. No i gdzieś tak w ostatniej chwili udało mi się do, odejść do Suwałk. Tam rozegrałem pół roku i znowu była kolejna dość dziwna sytuacja, bo już w zasadzie byłem dogadany z Suwałkami, że zostanę tam. No tam było w porządku, grałem normalnie, regularnie. I dostałem telefon z Gdańska, przyszedł trener bodajże Bobo Kaczmarek.
Mhm.
Chciał zobaczyć wszystkich zawodników testowanych z rezerw, tak, przegląd kadr.
Przegląd kadr.
To było nas bodajże siedemdziesięciu zawodników, testowali nas przez dwa trzy tygodnie. I załapałem się bodajże do ostatniego tego tygodnia, do ostatniego meczu takiego sparingowego, gdzie były tak jakby odrzuty z seniorów, takich, których tam bodajże chciał się pozbyć trener pierwszego zespołu.
i tych najlepszych, najmłodszych. Połączyli nas gdzieś w jedną drużynę i zagraliśmy sparring z Bytowią. I po tym sparingu gdzieś zostałem też już odpalony, tak potocznie mówiąc.
Mhm.
No ale temat z Suwałkami po trzech tygodniach już był zamknięty, bo tam bodajże w tym czasie już pięciu, sześciu zawodników było sprowadzonych.
No tak, nie, nie czekali na decyzję Bobo Kaczmarka.
No i tak po prostu raz za razem nic nie, wy, nie wychodziło gdzieś ten, więc postanowiłem, że, że wylatuję do Irlandii, bo, bo tutaj bodajże jeszcze w Kętrzynie starałem się e, gdzieś o pracę, o, o, do wojska bodajże składałem papiery.
Mhm.
No ale to się wszystko przeciągało, gdzieś tam mówili, że za pół roku, za pół roku. No to wolałem wyjechać e, już gdzieś tam na swoje.
Zobaczcie, jakie, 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 przepraszam, że to powiem, ale to śmieszne dla mnie są władze Kętrzyna, gdzie takiego zawodnika z taką przeszłością, może wtedy jeszcze młodego, nie potrafią zagospodarować, znaleźć mu konkretnej, fajnej, fajnej pracy i go zostawić tutaj, no bo to jest, to, to, to jest zawodnik, który gdzieś tam pewnie zaraz po Lechii Gdańsk to przewyższał o dwie klasy resztę zawodników tutaj z granicy. No, może ty tego skromnie nie przyznasz, ale na pewno tak było i tego nie potrafi nikt u nas zagospodarować, nie?
Zresztą to widać w tych... Nie chcemy tutaj Tomka tak cukrem ładować, ale to przecież widać w meczach, tak jak oglądamy mecze Granicy, to widać, kto tam robi robotę. No to te doświadczenie gdzieś tam na pewno procentuje ekstraklasowe, tak.
Ale myślę, wtedy na pewno był jeszcze mocniejszy, nie? Wracając, czy, czy
Nie no, z
On teraz całkiem,
będąc...
pewnością, bo
teraz całkiem silny jest.
No tak, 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 no ale, ale sam pewnie przyznasz, że jednak po takich treningach gdzieś w takim rygorze, jak, jak byłeś w Lechii czy w Wigrach, no to, to ta forma jest zupełnie inna.
to znaczy sam system trenowania pięć razy w tygodniu plus mecz, no to jest zupełnie inny niż w amatorskich realiach, gdzie trenuje się trzy cztery razy w tygodniu.
Mhm.
No, już nie mówię o intensywności, ale o ilości jednostek treningowych w tygodniu. No to robi jednak różnicę.
Co cię w tej Irlandii spotkało? Bo to, to jest chyba ciekawa historia tych rozgrywek irlandzkich, tak? Jak to mówiłeś nam już.
Tak, w Irlandii ja bodajże trzy, trzy kluby zwiedziłem <laughs> w krótkim czasie.
Nawet, nawet cztery. A nie, wracałeś, wracałeś,
Cztery, ale wróciłem tak,
No, to powrót
tak.
wróciłem tam do, do, do jednego klubu.
był, tak.
Powiem szczerze, też jak wyjechałem do pracy, to, to wyjechałem z zamiarem też grania w piłkę, bo, bo tak wyjechać w ciemno i pracować, nie grać w piłkę, to, to raczej bym nie mógł tego zostawić. Wyjechałem do kolegi tutaj z Polski, z Kętrzyna. No i nie wiem, to dwa lata, dwa i pół roku tam spędziłem, no ale nie podobało mi się jednak te, te, te granie w piłkę tam, bo powiem szczerze,
Mhm. Dlaczego?
Wcześniej nie może, może był taki styl jak z Reszlem, <laughs> pałowanie na drugą stronę, jak, jak to w irlandzkiej ligie, czy nie?
znaczy nie, styl akurat nie, bardzo mi się podoba, no właśnie zaraz to chcę wytłumaczyć w ten sposób, bo chodziło, denerwowało mnie to, że ja wyjechałem tam zarabiać pieniądze, ale za wszystko tam trzeba było płacić.
Mhm.
Jechałeś na trening, trzeba było zapłacić, za dojazd to już nie mówię, żeby zwrócili za dojazd, ale na mecz za sędziego, za treningi trzeba było tygodniowo zapłacić.
Zawodnicy płacili?
Zawodnicy się składali. Ubezpieczenie przed sezonem trzeba było sobie opłacić, my tam gdzieś z pracy próbowaliśmy sobie załatwić. I to my graliśmy, jeden zespół bodajże Boyne Harps, to jest tak jakby najwyższej ligi tej amatorskiej, najwyższa liga, pierwsza dywizja.
Mhm.
Wygraliśmy tą ligę, ale tak samo były składki. To była bodajże tak jak u nas trzecia liga z rzędu, ale pierwsze miejsce w, pie- w pierwszej lidze.
Czyli może, może nie ma na co narzekać w trzeciej lidze.
U, u, u nas model nie, nie,
Wyżej, wyżej nie można było awansować z tym zespołem po prostu.
u nas nie do przyjęcia rozwiązanie.
Nie, nie ma szans. Ale no z drugiej strony to jest minus dla mnie, jeżeli chodzi o to, że no, to ciężko było odłożyć, bo ja mimo wszystko, mimo treningów, to jeszcze siłownia, basen, no, ja siedzieć w domu raczej nie potrafię.
Mhm. Mhm.
Więc tych pieniędzy naprawdę dużo mi szło na treningi i zamiast gdzieś tam oszczędzać dużo pieniędzy, to cały czas gdzieś w sport pompowałem.
Jasne, jasne.
I w zasadzie no tak przemyślałem, to, to jak wrócę, to dużej różnicy nie powinno być. A tutaj mam piłki jeszcze więcej, bo mówię, trenuję też dzieci, mam na co dzień piłkę, nie brakuje mi tego teraz.
Pamiętam po twoim powrocie, już tym e, aktualnym, ostatnim do granicy, spotkaliśmy się gdzieś w mieście. Powiedziałeś, że dla ciebie to jest taka dziwna sytuacja, bo pierwszy raz jesteś najstarszym zawodnikiem w drużynie.
Tak.
E, o, ogarnąłeś już to, trzaskałeś się z tą rolą?
Dalej, dalej jest to dla mnie, tak, dalej, dalej jest to dla mnie dziwne, no
Dziadek, dziadek pewnie w szat-, w szatni dziadek wołają.
Mhm.
bo ja mam dwadzieścia sześć lat, a nigdy nie spotkałem się w taki, z taką szatnią, gdzie, gdzie dwudziestosześciolatek byłby najstarszym zawodnikiem drużyny. To jest coś, coś raczej niespotykanego. Ale z drugiej strony już dobrze rzutuje na drużynę, jeżeli jest młoda drużyna i gdzieś tam tak rozwojowa, to, to
Rozwojowa.
No zdecydo-, to zdecydowanie, tylko czy, czy będą znowu władze Kętrzyna w stanie utrzymać tych chłopaków na, na miejscu?
z każdym rokiem musi być lepiej.
Że oni może pójdą na studia, czy, czy wrócą, czy nie wrócą, czy będą w stanie utrzymać tą kadrę? Bo jeżeli pójdą takim modelem jak, jak Korsze, że tych zawodników przez, przez pięć dziesięć lat utrzymają w jednym miejscu, to potencjał tego zespołu jest naprawdę spory, można, można coś nim zdziałać.
Jak najbardziej. W ogóle dla mnie Korsze to ewenement. Nie wiem, jakim sposobem oni utrzymują tych wszystkich chłopaków, ale oni grają naprawdę, tak jak mówisz, około dziesięciu lat praktycznie jeden zespół jest. I tam się utrzymuje, tak, bardzo niewielkie zmiany są.
Tam, tam niewiele się zmienia w tym składzie. Mhm.
W granicy, no akurat jak ja wjeżdżałem do Irlandii, chyba była taka największa zmiana, bo bodajże sześciu zawodników wyjechało, zostawiło klub.
Mhm. Tak z grani- zawodników granicy. Yy, obserwujemy te kariery w Ekstraklasie, w zasadzie tylko Piotr Lech, tylko jemu wyszło. Tam trochę też pograł Grzesiek Lech, tak?
No, Grześ, nie, no nie trochę Grzesiek Lech.
Yy, no kilkadziesiąt meczów, tak, w Ekstraklasie, no to jakieś tam oszałamiające nie jest.
Grzesiek Lech to... Mhm.
Yy, dlaczego akurat? Yy, a próbowało wielu. No, ostatnio mamy przykład Damiana Garbacika, który jednak też w Ekstraklasie coś tam trochę i jednak pierwsza liga.
To czekaj, to ja, ja się może, ja się może w-, ja się może wtrącę, ja się
Dlaczego tak się dzieje, że tak trudno nam wychować zawodnika na miarę przynajmniej polskiej Ekstraklasy?
wtrącę się może i do tego pytania, do tego pytania coś dodam, do, dorzucę i może dodam do pytania. Czy nie uważasz, że system szkolenia, jaki, jaki, jaki jest tu w Kętrzynie, po przejściu do Lechii to, to jest zmiana o trzysta sześćdziesiąt stopni, czy o sto osiemdziesiąt stopni i, i zawodnik z Kętrzyna czy, czy z Reszla może sobie po prostu nie poradzić, bo nie jest przygotowany do rywalizacji na takim poziomie?
No w zasadzie to jest takie pytanie do was obu. Ty też z, z Orlika wyjechałeś do Wronek, gdzie wtedy Amica była w Ekstraklasie, tak?
No tak.
Obserwowałeś to wszystko od, od środka.
To znaczy, według mnie jest bardzo mało zawodników wychodzi jednak gdzieś dalej z naszych rejonów tutaj, bo Na moim przykładzie, jak trafiłem do Lechii, do juniorów młodszych bodajże chyba zaczynałem, to w jednym roczniku mieliśmy z jednego rocznika dziewięćdziesiątego było pięćdziesiąt parę osób.
Mhm.
I z takich pięćdziesięciu osób w piłkę może by grało jeden, dwóch przy jakimś tam szczęściu. No u nas jeżeli tych zawodników próbuje gdzieś wyżej iść, jeden albo dwóch, no to co pięćdziesiąty, tak podejrzewam, może się przebić.
Mhm. Czyli co pięćdziesiąt, co pięćdziesiąt lat.
<laughs> Nie.
No ale, ale czy, a czemu, czemu z Kętrzyna tak, tak mało tych zawodników wychodzi w świat?
Chodzi mi o to, że no, tu jest właśnie problem i to jeszcze jak ja byłem juniorem, to pamiętam, że jak zaczynałem tutaj gdzieś w trampkarzach, na pierwsze treningi przychodziłem, to była bardzo fajna ekipa, ale już przechodząc gdzieś wyżej, to wszystko się ulatniało, było coraz nas mniej. Z dwudziestu zawodników do starszych grup dochodziło dziesięciu, później pięciu, do seniorów doszedł jeden, dwóch, wszystko się rozchodziło.
Mhm.
Także to tylko nie chcę mówić, że to było złe szkolenie, tylko mogło to być po prostu, nie wiem, inne zainteresowania. Ludziom się zmieniają po prostu jakby horyzonty. Teraz nie chcę grać w piłkę, chcę grać w piłkę ręczną, czy, czy w cokolwiek innego, inne zainteresowanie.
Mhm.
Myślę, że jakby utrzymać grupę juniorską, która liczy tam trzydzieści osób, to chociaż do seniorów niech dotrwa pięciu, sześciu, to mi się wydaje, że dużo łatwiej by było o przejście takiego zawodnika później do, do ekstraklasy czy, czy do pierwszej ligi. A mówię, no to jest duży problem, że, że to topnieje stopniowo od, od juniora gdzieś tam do...
A ja wam jeszcze, jeszcze dodam coś do tego i powiem wam jedną rzecz, jaką mogłem zauważyć, że zawodnicy tu szkoleni, tak było w moim przypadku, tak było w przypadku kolegów z Reszla i, i w twoim poniekąd też. Zobaczcie, że zawodnicy tutaj szkoleni, którzy trenują zazwyczaj trzy razy w tygodniu, trafiają do klubów czy szkółek z ekstraklasy, tam jest powiedzmy siedem treningów, nie wiem, w Amice ja miałem dziewięć na przykład, nie, tygodniowo treningów.
Mm. Mm. Ale bramkarz to indywidualne też jakieś, czy nie?
I nie, ale w, w ogóle u nas się trenowało siedem razy w tygodniu plus dwa razy w tygodniu siłownia rano, nie?
No.
Czyli dziewięć treningów.
Mm.
I po prostu organizmy nie wytrzymywały zmiany natężenia treningu i wszyscy łapali dosyć poważne kontuzje. I to wszystkich dotyczyło po kolei. I tak jak, tak jak ty miałeś problemy z kostką, mieliśmy takie ćwiczenia, jak poszliśmy do Amiki, że się codziennie pół godziny musiałeś stać na platformie i tą kostkę ćwiczyć, żeby wzmacniać, wzmacniać więzadła w kostkach. No kto o tym pomyśli w Kętrzynie, żeby juniorów na, na platformach stawiać, żeby więzadła wzmacniali, żeby kontuzji nie łapali. No to jest po prostu przepaść, co by, co by nie mówić, no.
Tomek, ty teraz też jesteś szkoleniowcem tych najmłodszych zawodników. Jak myślisz, ktoś tam z nich ma szansę jakąś, na jakąś poważną grę?
Jasne, no, są w tym wieku, że to tylko i wyłącznie od nich zależy. Moim zadaniem jest ich właśnie zachęcić i żeby oni dotrwali, ci wszyscy, którzy są teraz, dotrwali do tego wieku przynajmniej juniora starszego. To mi się wydaje, że wtedy śmiało. Mówię, tak jak mówisz, naszym zadaniem też jako szkoleniowców jest gdzieś uświadomić tych zawodników, bo ja mam treningi trzy razy w tygodniu. No w ciągu tych trzech razy w tygodniu to ja ich mogę jedynie gdzieś nakreślić drogę, co mają robić, a wszystko zależy, ile indywidualnie będą trenować.
Fajny, fajny model jest bardzo fajny i ja uważam, że tu w Kętrzynie można byłoby go spokojnie wdrożyć. Współpracę z fizjoterapeutą, który gdzieś tam potrafi wytłumaczyć. Ja wiem, że granica z, z Mateuszem Załuską Gdzieś tam współpracuję i...
Jeszcze nie byłem, ale współpracuję, tak.
Ale współpracuję, wiem, że seniorów to dotyczy, ale można też młodych zawodników uświadamiać, jak ważna jest rozgrzewka, jak ważne jest przykładanie się do takich elementów, których się nie lubi na treningu, ale one są no, prawie najważniejsze, bo, bo z tego wynikają kontuzje, z braku, z braku jakiejś gibkości, koordynacji, tak, a nie z braku przygotowania siłowego. No, tak, tak to wygląda.
No ja bym jeszcze do tego dorzucił klauzulę, żeby nie grać z Rosjanami <laughs> i mamy receptę na udaną, cał, na całkiem udaną karierę piłkarską. Panowie, kończymy na dzisiaj. Naszym gościem był Tomasz Bobrowski, Robert Reszka,
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Robert Majchrzak. Oglądajcie nas na kętrzynews kropka p l i do zobaczenia w następnym odcinku. Uch, dzięki.
Spoko. Dobrze to wyszło, nie?